Mobilny asystent farmaceuty daje dużą swobodę działania. Korzystanie z aplikacji nie wiąże farmaceuty ze stanowiskiem komputerowym. Samo przyjęcie dostawy farmaceuta może przeprowadzić w dowolnym miejscu w aptece. Mobilny asystent farmaceuty był projektowany z myślą, aby interfejs był prosty i przejrzysty, który na każdym etapie przyjęcia dostawy jest czytelny oraz w dostępny sposób informuje użytkownika o zawartości danej dostawy, zarówno jeśli chodzi o ilość jednostek transportowych, jak o ich zawartość. Dodatkowo mobilny asystent farmaceuty umożliwia bezpośrednio po weryfikacji dostawy rozpoczęcie procesu złożenia reklamacji czy zwrotu produktu, produktu lub zgłoszenia niezgodności numeru serii na produkcie w dostawie. Podobnie jak w przypadku asystenta farmaceuty i pozostałych rozwiązań w ramach wdrożenia e P G F, planujemy rozwój i rozbudowę aplikacji mobilnej, aby w jak najlepszy sposób wspierać farmaceutę w jego codziennych obowiązkach.